Dobry wieczór. Dziś wieczorem w kinie Luna w Warszawie odbyła się o godzinie dziewiętnastej premiera filmu Triumf Serca. To film, który opowiada żyć, o historię życia i śmierci, bohaterskiej śmierci ojca Maksymiliana Kolbe. Co ciekawe, film zrobili Amerykanie. To produkcja amerykańska, ale dystrybucją na terenie Polski tego filmu zajmuje się Rafael Film i stąd obecność w studio pana Przemysława Wręźlewicza właśnie z tej korporacji, z tej firmy, która dba o dobre treści w kinach, w internecie, a także w księgarniach. Witamy bardzo serdecznie.
Witam, dobry wieczór.
Tak, jest, proszę Państwa, taki moment ważny, wydaje mi się, bowiem jutro obchodzić będziemy osiemdziesiątą czwartą rocznicę bohaterskiej śmierci ojca Maksymiliana Kolbe w Oświęcimiu, cela numer osiemnaście w bloku jedenastym. To właściwie tam zdarzył się cud, bo tam udało się coś strasznego, śmierć, upodlenie, upokorzenie człowieka przeistoczyć w piękną walkę o wolność duszy. I o tym właśnie ten film mówi. Ale mnie niezwykle ciekawi, jak to się stało, że Amerykanie, to z młodego pokolenia, bowiem i reżyser, i producentka to młodzi ludzie z Teksasu, w ogóle zainteresowali się tą historią. Czy pan może nam to opowiedzieć?
E, tak, to, e, to wydaje się mało prawdopodobne, ale w istocie jest dużo bardziej um, sensowne, niż mogłoby się nam wydawać tutaj w Polsce.
Mhm.
E, dlatego, że w Stanach Zjednoczonych od dziesięcioleci e, tak naprawdę bardzo dużą rozpoznawalność ma trzech polskich świętych. Oczywiście święty Jan Paweł drugi, siostra Faustyna i właśnie święty Maksymilian Kolbe, który w kościele amerykańskim ma jakby swoje szczególne miejsce w formacji katolickiej młodzieży. To znaczy każdy, każdy młody katolik w Stanach, w szkole, na katechezie jest uczony i od lat, od dziesiątek lat jest uczony o postaci świętego Maksymiliana Kolbego.
To niebywałe, bo w Polsce mówi się o tym mało. No wszyscy, oczywiście ci, którzy się kształcili jeszcze w dawnej szkole, to wiedzą. Ci, którzy chodzili na lekcje religii także, no ale współczesna szkoła w ogóle o tym nie mówi, wręcz się tego wstydzi. Notabene Kolbe był jedną z tych postaci, które Muzeum drugiej wojny Światowej usunęło, prawda, ze swojej wystawy.
Tak. Tak, mam, mam tego pełną świadomość i, te, i też dlatego jakby chcę o tym jasno powiedzieć, bo to jest ten przykład osoby, tematu, którego my nie doceniamy, traktujemy po macoszemu, natomiast cały świat nas podziwia, cały świat Próbuję brać wzór ze świętego Maksymiliana i uważam, i nasza, nasze zaangażowanie w dystrybucję tego filmu jest też częścią tego wysiłku, że myśmy Maksymiliana powinni jak najbardziej wyciągnąć z powrotem do światła, bo to jest, to jest postać niezwykła. Ludzie z mojego pokolenia Maksymiliana znają dobrze, z katechezy, ale też ze szkoły, ale też dlatego, że no jakby Maksymilian nawet w czasach, w czasach komunistycznych był, był uważ- pokazywany nie jako święty, bo tego oczywiście wtedy, że tak powiem, nie bardzo na to zwracano uwagę, ale jako, jako polski bohater, jako bohater, bohater tej strasznej wojny, człowiek, który uratował życie drugiego człowieka, stając z odwagą i z miłością, nie bojąc się niemieckich oprawców i, i, i tego wielkiego projektu anihilacji nie tylko jakby fizycznej naszego narodu, ale całej kultury, ducha przede wszystkim polskiego.
Tak, nawet wtedy. Mm.
No to, to właśnie to, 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 to święty Maksymilian Kolbe jest jakby w tym panteonie jednym z największych bohaterów drugiej wojny światowej.
Tak. Minęło tyle lat, trzydzieści od upadku komuny, wyzwalaliśmy się w stronę wolności i prawdy tylko po to, żeby zapomnieć o swoich bohaterach. Bo teraz we współczesnej kulturze coraz mniej o tym mówimy. No to w takim razie wrócę ponownie do pytania, jak to się stało, że konkretnie ten człowiek, ten reżyser i ta producentka zainteresowali się na tyle mocno postacią Maksymiliana Kolbe, że zebrali pieniądze, bo to była taka zbiórka publiczna wśród ludzi, wśród darczyńców i wyprodukowali ten film.
Tak. Tak. To udało się zebrać pieniądze, bo byli bardzo przekonujący.
Ale jak ten scenariusz powstał?
Mają, mają, mają pasję.
Kto napisał?
Natomiast Anthony D'Ambrosio, który jest i reżyserem, i autorem scenariusza do tego filmu, no można powiedzieć śmiało, że jest takim, bo to jest bardzo autorski film, więc to jest film Anthony'ego i Cecilii, producentki. On do tego Kolbego, którego właśnie znał, znał z czasów liceum, tak to nazwijmy, on do niego powrócił, ponieważ jego spotkała osobista tragedia. Zapadł na, na, na bardzo poważną, przewlekłą chorobę, która, która spowodowała, jakby jednym z efektów było to, że on cierpiał na, no, na taką skrajną bezsenność, bezsenność zagrażającą życiu, więc no jakby nie tylko był chory, nie tylko się bał, ale też jakby na, nawet nie mógł znaleźć schronienia we śnie.
Mhm. Hm. Mhm.
I on sam o tym opowiada, że, że w te bezsenne noce no, no szukał, szukał pomocy, szukał też jakiegoś towarzysza. I przypomniał sobie trochę o, o świętym Maksymilianie, zaczął, zaczął czytać coraz więcej, badać tą historię i zaczął się, zaczął się utożsamiać. Jakby Czytając historię Kolbego i, i tego cierpienia, i jakby w co ojciec Maksymilian to cierpienie przekuł, sam zaczął odnajdywać sens własnego cierpienia.
Mhm.
No i zaprzyjaźnił się po prostu ze świętym Maksymilianem.
Hmm.
A jako że jest człowiekiem z branży medialnej, no i generalnie chciał w końcu zrealizować, jest autorem filmów krótkometrażowych i takich projektów medialnych, ale postanowił, że o świętym Maksymilianie i o, o tym, co przeżył, jakby jest winien film pełnometrażowy, fabularny.
Hmm.
Um, więc uparł się, że go zrealizuje. A człowiek uparty, jak, jak czegoś bardzo chce, to, to znajduje środki, więc, więc udało się znaleźć środki i film powstał.
Mhm. No właśnie, to jest jego pierwsza taka pełnometrażowa produkcja. Również producentka do tej pory nie robiła takich dużych rzeczy. W jakich okolicznościach powstawały zdjęcia? Czy kręcono je tylko w Polsce, czy też w Stanach? Jak w ogóle zorganizowano tą koprodukcję?
Film był kręcony w Polsce. Był kręcony przede wszystkim w Łodzi i w Piotrkowie Trybunalskim. W Piotrkowie Trybunalskim jest taki niedziałający areszt, gdzie zachowano właśnie celę, która już chyba w paru filmach zagrała, która gra tutaj tą celę głodową. W Łodzi też znaleziono tam plenery, które, które pozwoliły odtworzyć Auschwitz. Bardzo, bardzo tak, myślę, bardzo przekonująco. No bo w samym, w samym Muzeum Auschwitz filmów kręcić no nie można już. I no oni przyjechali tutaj do Polski, nie, nie wiedząc nic o Polsce.
Tak, opowiadała, opowiadała Cecylia, producentka, że producenta w Polsce wyszukała w ten sposób, że wpisała w internet producent filmowy z Polski.
Producentka, tak, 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 firma produkcyjna z Polski.
Tak, firma produkcyjna.
I tak kolejne klocki tej układanki sobie spokojnie wyszukiwali w internet, no i udało im się. Film, film jest rzeczywiście zrobiony przez ludzi młodych, przedsiębiorczych, jakby w działaniu takich, umiejących działać w takich warunkach nie wielkiej produkcji. Natomiast jest, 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 jest bardzo piękny, dlatego że
Bo tam punktem wyjścia jest opowieść już z tej celi, prawda?
tak,
Ten sam, te dni odchodzenia ojca Kolbego razem z towarzyszami.
tak, odchodzenia, a jednocześnie, bo to tak można powiedzieć, że to jest film o umieraniu tych dziesięciu osób, ale to jest też film o, o ich rodzeniu się dla nieba.
Mhm.
Ja o tym mówię do, jakby bardzo celowo, dlatego że rzeczywiście to jest tak, że my historię ojca Kolbego, nawet jeśli znamy, to ona się zawsze kończy w jednym, jakby jednym zdaniem. I wtedy święty Maksymilian Kolbe wyszedł z szeregu i powiedział, że, że on zastąpi Franciszka Gajowniczka. Więc nasz film zaczyna się jakby od tego momentu.
Od tego momentu.
Jest taką opowieścią o tym, To twórcy też mówili, to jest jakby bardzo piękne, ponieważ częścią, częścią tego, tego, tego działania Niemców było no nie tylko fizyczne zniszczenie tych ludzi, ale tak naprawdę jakby wymazanie tych ludzi zupełnie z historii w jakikolwiek sposób, po prostu wygumkowanie.
Tak.
Bo jakby nie, nie ma historycznego przekazu, kto był, kto był w celi, jacy, jacy ci ludzie mieli imiona, nazwiska, jakie mieli życie.
Hmm.
I ten film, jedną z rzeczy, którą robi, to on tym ludziom próbuje to oddać, próbuje nadać im imiona, jakby hipotetycznie, próbuje dociec, kim ci ludzie, kim mogli być, jakie, by ich, jakie te życia ich były, jakie te życia zostały brutalnie przerwane.
Kim mogli być, tak.
Kim, nawet powiem więcej, chociaż nie chciałbym tutaj zdradzać za dużo, ale też dla mnie to jest bardzo wzruszające, bo ten film też pokazuje, jakby kim oni mogli zostać, gdyby nie to, że drugi człowiek postanowił, że, że ma prawo, dał sobie prawo do tego, żeby, żeby ich po prostu zamordować.
Że drugi człowiek zabawi się w Boga albo raczej w diabła, w demona.
Dokładnie tak.
Mm. Ale myślę, że musiały być polskie akcenty w tym filmie, no chociażby ze względu na aktorów, prawda? Kto gra?
Ale oczywiście i, i lokalizacje były kręcone i, i jakby w ekipie było dużo osób z Polski, ale przede wszystkim w Polsce są też bardzo dobrzy polscy aktorzy. E, gra no, rolę taką długoplanową e, Lech Dyblik. E, pojawia się Radosław Pazura w roli wyjątkowo czarnego charakteru, a przede wszystkim rolę główną świętego Maksymiliana gra Marcin Kwaśny, który no, dał z siebie wszystko, naprawdę wcielił się w świętego Maksymiliana.
Mhm. Mm.
On sam też mówi, bo rozmawiałem z nim nie, jakby nie raz przy okazji tutaj dystrybucji tego filmu i naszych działań o tym, że, że dla niego to jest jak dotąd jednocześnie najtrudniejsza kreacja filmowa, taka, która go najwięcej kosztowała, emocjonalnie też, no ale też jednak najpiękniejsza i ta, ta jego najbardziej ukochana.
Mhm. No musiał się przygotować się musiał do tej roli też w taki wyjątkowy sposób, prawda?
No, fizycznie też to jakby trzeba było ogolić głowę, trzeba było schudnąć.
Mm. No ale też schudnąć. I on chyba sporo schudł, prawda, do roli.
Tak, tak, rzeczywiście no, no, no wygląda, wygląda takie, tak jak ojciec Maksymilian w tym filmie.
Mm. Mm.
Jest to, jest to bardzo przekonująco zagrane też.
Po angielsku grał?
Tak, film jest, film oryginalnie jest zagrany po angielsku.
Mhm.
W dystrybucji będzie dostępny i z lektorem, i z, i z napisami.
Mhm.
My jesteśmy zwolennikiem tego, żeby jednak dla widzów dorosłych filmy, filmów nie dubbingować, ponieważ mhm. traci się pewną autentyczność wtedy, emocje.
Te emocje, które wyraża też jednak głos. Mhm.
Więc tak, no, to jest dodatkowe wyzwanie, że film musiał zostać zagrany po angielsku.
Mhm. A pozostała ekipa skąd była?
Na, z Anglii, ze Stanów.
Mhm.
Wydaje mi się, że nawet pojawili się tam aktorzy z Ukrainy.
Mhm.
W dzisiejszych czasach, tak jak już wspomniałaś wcześniej, jest taka możliwość, żeby wygooglować sobie współpracowników, więc, więc te, te młode ekipy mają taką dużą łatwość zebrania, zebrania i zaprzyjaźnienia się szybko i stworzenia naprawdę fajnego zespołu z ludzi z całego świata.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
To już dzisiaj nie jest problem.
A jak się pani producent Cecylii podobała praca w Polsce? Jak się tutaj odnalazła? Bo przyjazd tutaj, y, to był jej pie-, to była jej pierwsza wizyta, y, i właśnie z powodu filmu, prawda?
Tak, właśnie z powodu filmu i ona, ona to, to jest bardzo sympatyczna osoba też. I ona mówi otwarcie, że ona przed przyjazdem do Polski to ona niewiele wiedziała o Europie w ogóle.
No, nie wiedziała konkretnie, gdzie leży Polska na mapie, ale przyznaje się do tego, a teraz mówi, że odkryła zupełnie, y, inny świat.
<laughs> Tak, tak. Tak, oni oboje, to jest też, mnie to było bardzo miło słyszeć i, i to jest ważne też. Ja myślę, że my wszyscy powinniśmy też słuchać takich rzeczy od ludzi, od ludzi z zewnątrz, o tym, że oni oboje Polskę bardzo pokochali, mimo że Cecilia przyjeżdżała tutaj nie mając pojęcia w ogóle, gdzie wyląduje. A Antony z kolei podkreśla to, że on jak tutaj pierwszy raz przybyli, to on miał takie wrażenie takiego ogromnego smutku, że jakby Polska jest krajem takim, takim bardzo obciążonym tą historią. No, dużo naczytał się też, przygotował się no, o świętym Maksymilianie, że to jest taki kraj takiego cierpienia, takiego smutku, ale mówi, że jakby stopniowo jemu się to bardzo zmieniło, że to, to jakby to nie chodzi o smutek, to chodzi o taką tą Polską i to, co on jakby w nas teraz najbardziej ceni, wytrwałość, um, taką niezgodę na to, realną na to, żeby, żeby dać się rzeczywiście zniszczyć.
Mm. Mm. Mhm.
I um, trzecie, to co on mówi, to, że jakby Polska z tą swoją odwagą mówienia nie, ideologią, najeźdźcom, ale też właśnie ideologią, które, które, którzy ci najeźdźcy są, przychodzą. No i nie oszukujmy się, że świat się cały czas zmienia, ale jakby ta walka zawsze trwa.
Mm. Tak.
E, e, I właśnie no Antoni, Amerykanin z Teksasu, on podziwia Polaków za to, że my potrafimy powiedzieć nie.
Hmm. Hmm.
Kto by się to spodziewał? No jednak Amerykanie dla nas też są pewnym wzorem takiej siły i walki o własne przekonania i o wolność i, i o demokrację, a tutaj nagle my możemy, proszę Państwa, być wzorem czy inspiracją dla kogoś.
Jasne. Mhm.
Jednak masz rację, że nie doceniamy własnej historii, że pewne nazwiska są już dla nas takie oczywiste. Było, minęło, zamknęliśmy to w skrzyneczce z napisem y, Historia drugiej wojny światowej i w ogóle nie widzimy związku ze współczesnością, a ona jest przecież, bo ten heroiczny, bohaterski przykład ojca Maksymiliana Kolbe, no myślę, że dla nas teraz też toczących własne boje może być potrzebny.
Mhm. Tak. Zgadza się, to często własne boje i to boje też o wizję świata taką podobną.
Mm.
Tak jak dzisiaj Antony też mówił, więc mam to tak bardzo na świeżo o tym, że jakby świat ten, i ten świat, który wtedy jakby Niemcy, hitlerowcy próbowali tutaj zaprowadzić ten porządek w całej Europie, to jest świat, który nie widzi, nie, nie widzi żadnej wartości w cierpieniu. To znaczy jakby jeśli się żyje, to jakby trzeba żyć tak, żeby było komfortowo.
Mm.
Jeżeli to życie miałoby być ciężarem dla kogoś albo dla innych, no to jakby mamy eutanazję, mamy aborcję. Jeżeli uznamy odgórnie, że jakaś grupa, nie wiem, księża katoliccy nie są godni życia, to, to się ich pozbędziemy, cyganie, Żydzi, inne grupy ludzkie, ponieważ to jest świat, który, za, który zakłada, że po tym życiu już nic nie ma, jakby nic już nas nie czeka.
No tak, każdego można wyeliminować. Tak. Mm.
I w takim świecie rzeczywiście no nie da się znaleźć, nie da się znaleźć sensu w cierpieniu. W cierpieniu, które, który święty Maksymilian to swoje cierpienie ofiarował i przekuł w niezwykły akt miłości, wiary, miłości i nadziei.
Mm. Tak. No właśnie, no właśnie, czy można walczyć tak samodzielnie ze złem?
Trzech cnót.
No, święty Maksymilian pokazał, że tak, no ale to była wyjątkowa postać przecież i dziennikarz, i twórca wydawnictwa, wizjoner, ale my, myślę, że wiele osób myśli sobie, gdzie ja się będę mierzył z takim herosem.
Mhm. Tak. E, tak, oczywiście można tak myśleć i oczywiście to też tak jest, że trzeba, i ten film też to pokazuje, że, że to nie jest tak, że, że świętemu Maksymilianowi no, wpadło do głowy, że tak zrobi, tak?
Mm.
Jakby całe życie, całe życie szedł, żeby dojść do tego miejsca do, i do, tej, do podjęcia tej decyzji.
Tak.
E, e, I ja myślę, że każdy z nas jakby na swoją miarę, jakby daj Boże, żebyśmy nie musieli jakby walczyć na takim poziomie i składać tak duże ofiary ze swojego cierpienia, no ale jakby my wszyscy codziennie podejmujemy wybory i te wybory mają bardzo realny wpływ.
Tak.
Ja powiem jeszcze tylko jedną rzecz, którą wczoraj usłyszałem w Niepokalanowie od jednego z braci. No oni, no oni jak nikt jakby znają historię i, i żyją też dziedzictwem świętego Maksymiliana. I on zwrócił uwagę na taką jedną rzecz, że to była ostatnia głodówka w Auschwitz.
Hmm.
Jakby święty Maksymilian nie tylko dał to, co, to wszystko, o czym mówiliśmy, nie tylko uratował życie Franciszka Gajowniczka, uratował życie być może setek albo tysięcy ludzi, którzy również poszliby do, do bunkra głodowego.
Mhm. A dlaczego Niemcy podjęli taką decyzję?
Dlaczego? Dlatego, że, dlatego, że wszystkie poprzednie te, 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 te ich, nie wiem jak to nazwać, nie wiem jak oni to traktowali, te eliminacje, te ich przedstawienia, które robili, bo to też było narzędzie terroru.
Mhm. Eliminacja, no, no tak. Mhm. Mhm.
Nie oszukujmy się. No, przebiegały w taki, że tak powiem, sposób, że ci ludzie dramatycznie, że oni krzyczeli, że przeklinali, że wyli.
Dramatyczny sposób, tak. Tak. Tak.
Świadkowie jeszcze długo po wojnie mówili, że tym razem było słychać tylko i wyłącznie modlitwę stamtąd. I Niemcy przegrali. Jakby święty Maksymilian i, i ci ludzie, którzy tam byli z nim, tak, było ich tam dziesięciu, oni po prostu zepsuli Niemcom ten, jakby to, to, ten spektakl, to narzędzie terroru.
Spektakl. Mm.
Zniszcz, połamali je w ten tak. sposób, ponieważ to, to, to już jakby to, to już nie było to, to już, to już nie działało. Ci Polacy, ci ludzie, którzy tam byli i święty Maksymilian dowiedli, że można to pokonać.
Hmm. Czytałam, że Niemcy karali także w sposób dość brutalny Polaków, którzy przechodząc koło celi zdejmowali czapki z głowy, bo widzieli ten, to, słyszeli śpiew, czuli, że tam się dzieje coś innego niż, niż zwykła tortura śmierci głodowej, więc przechodząc w takim szacunku dla tych umierających zdejmowali czapki.
Tak.
Niemcy, kiedy widzieli to, karali ich. Nie wiem teraz dokładnie w jaki sposób, ale były to bolesne kary, dlatego że oni bardzo ostrożnie to, to wykonywali ten gest szacunku wobec, wobec tego, co robił ojciec Maksymilian Kolbe.
Mhm. Tak.
Więc musieli kontrolować to, co się dzieje Niemcy, natomiast też widać było, że jeszcze w trakcie tej egzekucji przedłużonej już ta legenda zaczynała żyć własnym życiem.
Tak, i ludzie w obozie też, i są na to liczne świadectwa, jakby dostawali dar nadziei.
Są ludzie, którzy przetrwali dzięki temu, że, że, że to rozbudziło w nich nadzieję. No, nadzieja daje życie.
Mój znajomy, z którym też rozmawiałam, więzień obozu w Auschwitz, Kazimierz Piechowski, opowiadał mi, był młodym chłopakiem, kiedy wzięli go do Oświęcimia, kiedy pewnej niedzieli spacerował tam na spacerniaku, był bardzo przygnębiony, słaby, bo miał taką pracę, która była ponad jego siły i już wiedział, że prawdopodobnie skończy po prostu niedługo albo w piecu, albo go po prostu wyeliminują. I szedł taki ze spuszczoną głową i zobaczył ojca Maksymiliana Kolbe, który szedł naprzeciwko niego. I pozdrowił go chyba w jakiś sposób, a ojciec Maksymilian tak go uderzył w lewe tutaj ramię mocno i mówi: nadzieja, synu, nadzieja. I w tym momencie, tak jak powiedziałeś, w tym momencie on powiedział: zaraz, może to nie jest nie wszystko stracone, może ja mogę się jakoś wymigać tej śmierci z paszczy.
No właśnie.
I rzeczywiście na skutek tam różnych zabiegów przenieśli go z takiego miejsca, które było no właściwie już taką katorgą, która prowadziła ludzi na śmierć, przenieśli go do innego, gdzie praca była troszkę łagodniejsza, pod dachem, więc nie marzł, nie mógł i jakoś przetrzymał. I potem był autorem tej słynnej ucieczki z Oświęcimia, gdzie ukradli samochód komendanta i w cztery osoby udało im się opuścić obóz w Oświęcimiu i po prostu uciec.
Mhm. Mhm.
Ale mówił mi, miałam to nagrane, że tym momentem zwrotnym było to spotkanie z ojcem, ojcem Maksymilianem i to uderzenie, które pamiętał i pokazywał mi po, po tych wielu, wielu latach, po, po sześćdziesięciu, siedemdziesięciu latach czy osiemdziesięciu latach.
A.
Tak, to parę lat temu nagrywaliśmy ten wywiad. To silne uderzenie i te słowa nadzieja, synu, nadzieja.
Czyli miał świadomość, że tak naprawdę jakby w tamtym momencie ojciec Kolbe jemu uratował życie.
On miał tą świadomość już wtedy i potem po, po latach też o tym, o tym mówił.
No bo jednak jakby, no to, to jest też dowód na to, że no, najgorzej, kiedy umiera duch.
No, to prawda.
Jakby <laughs> nie kontrolujemy tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje, ale bo jakby dopóki jest nadzieja, to jeszcze się może coś wydarzyć.
Tak. To jeszcze walczymy.
No.
Proszę Państwa, no na dzisiejszy spektakl, na tą światową premierę, która odbywa się dzisiaj, celowo tak została zorganizowana, żeby była w przededniu rocznicy śmierci ojca Maksymiliana Kolbe, więc na dzisiejszą premierę już nie zdążycie z wiadomych względów. Ale Rafael Film przygotował takie pokazy przedpremierowe. Gdzie będzie można zobaczyć? Triumf Serca, to jest tytuł tego filmu, Triumf Serca, proszę powiedzieć.
E, tak, film jest zatytułowany Triumf Serca e, i rzeczywiście e, odbywają się no, w kilkudziesięciu kinach w Polsce pokazy przedpremierowe. Pełną listę tych pokazów można znaleźć na stronie w w w kropka rafael film kropka p l. To jest nasza strona, strona dystrybutora. A od dwunastego września film wchodzi do repertuaru do kin w całej Polsce. Oczywiście w, w dzisiejszych czasach Jakby jest bardzo szybka rotacja, jest bardzo mało miejsca w kinie. Wchodzą filmy, wchodzą filmy komercyjne, więc trzeba być czujnym.
Także trzeba być czujnym. <laughs>
Trzeba się też nie poddawać, jeżeli się chce zobaczyć film, a akurat lokalne kino albo sieć nie grają.
Mhm. Pisać maile, tak?
Pisać maile, ale też, tak jak na wiele naszych filmów, skrzyknąć się z dosłownie kilkunastoma osobami znajomymi, szeroko rozumianą rodziną, nie wiem, grupą parafialną.
Mhm.
I kina są, są bardzo chętne i bardzo otwarte na to, żeby organizować pokazy specjalnie dla grup. Jest to termin wtedy wybrany przez, przez tego, kto chce mieć pokaz.
Mhm.
Cena biletu jest atrakcyjna i praktycznie każde kino w Polsce podejmuje się, może i podejmuje się pokazania dla grupy, nawet jeśli nie ma miejsca w repertuarze dla filmu.
No to dobry, dobra rada, warto z niej skorzystać, bo rzeczywiście czasem nie trafimy na, na ten film we własnym kinie czy w najbliższym, a w ten sposób można raz, że poznać fajnych ludzi, dwa, w dobrym gronie tych, dla których sprawy historii, prawdy, ale też Boga są bliskie, no to na pewno takie oglądanie jest zupełnie inne, więc szukajcie na razie na stronie w w w kropka rafael film kropka p l, tam znajdujecie Państwo te seanse przedpremierowe, a potem już od dwunastego września po prostu zaglądajcie do, do kin i do ich repertuarów.
Tak jest.
No i pamiętajmy, jutro rocznica, to jest wielki bohater, wielki człowiek. Dobrze, że przypomniano go. Czasem to przypomnienie musi nadejść aż z Teksasu, ale drogi boskie są niezbadane, niezbadane metody jego działania. Ważne, żeby, żeby nadzieja w nas nie umierała. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Wielkie dzięki.